Witam serdecznie zawodników Szachownicy Kłaj. Na tym filmiku pokażę Wam, jak wygląda mat arabski. Czym się on charakteryzuje? Charakteryzuje się tym, że wykorzystujemy słabość siódmej linii i ósmej linii u przeciwnika. Mamy tutaj prosty przykład. Na tym zadaniu mamy dać mata w jednym ruchu. Najczęściej mat arabski wykonuje się skoczkiem i wieżą. Matujemy wieżą i skoczek w tym pomaga. Na tej pozycji można w bardzo łatwy sposób dać mata. Wieża H7, mat. Król tutaj nie ma ucieczki, ponieważ atakuje skoczek. Te pola nie może, ponieważ atakuje wieża. Wystarczy zapamiętać sobie, że zazwyczaj matujemy w macie arabskim skoczkiem i wieżą. I najczęściej król jest zapędzony do rogu. Drugi przykład. Znowu, siódma linia jest nasza. Mamy tutaj na siódmej linii dużą przewagę. No i tym razem mamy mata w dwóch ruchach. Jak zrobić, żeby prawdopodobnie za pomocą skoczka i wieży dać mata? Ten goniec nam przeszkadza. Jak by go tu wypędzić? Otóż w ten sposób. Hetman bije wieżę z szachem i teraz król nie ma nigdzie ucieczki. Ani tu nie może, ani tu, ponieważ skoczek. Pozostało czarnym jedynie zbić gońcem hetmana. I proszę sobie mniej więcej przypomnieć, jak wyglądał pierwszy przykład. Dawaliśmy tam mata skoczkiem i wieżą. Dajemy bardzo podobnie. Mat. Król nie ma ucieczki. Ani nie może zbić wieży, ani nie może iść w te pola. Zauważcie to, że często w partiach się pojawia wieża na przedostatniej linii. I w tych zadaniach jest pokazane, jaka to jest siła, jeżeli mamy wieżę na przedostatniej linii. Następne zadanie. Jak tutaj zrobić? No, żeby temu królowi jakoś zagrozić. Po pierwsze, nasuwa nam się myśl, żeby uderzyć w ten punkt. Ale zanim uderzymy w ten punkt, pomyślmy, jakie figury bronią. Otóż skoczek broni pionka, hetman broni pionka i król broni pionka. U czarnych bronią trzy figury, a u nas bronią trzy figury. No, czyli trzeba się pozbyć jednego z obrońcy. Jak dać tutaj mata w dwóch ruchach? Ja znalazłem takie zagranie. Hetman bije skoczka z szachem i teraz król nie ma nigdzie ucieczki. Jedyną opcją u czarnych jest bicie hetmanem hetmana. I teraz zauważyliście różnicę, o co chodzi? Ten pionek nie jest broniony ani przez skoczka, ani przez hetmana. Proszę bardzo, mat arabski. Można go często wykorzystywać w partiach.
Jeżeli jest atak na króla przeciwnika i w pobliżu pojawia się skoczek i wieża i mamy dużo czasu, możemy takiego matu arabskiego szukać. Kolejny przykład. Co nam się tutaj nasuwa? No tak, ten skoczek atakuje tego pionka i ta wieża atakuje tego pionka. Ta wieża jest bardzo silna na siódmej linii. Jest jeden problem. Tutaj broni goniec. Jak gońca wypędzić, żeby on był zmuszony się poruszyć? Otóż w ten sposób. Wieża D8 szach. Król nigdzie nie może uciec. Tu nie może, bo wieża i pionek. Tu nie może, bo skoczek i wieża. Goniec musi zbić wieżę. No i nagle nic nie broni tego piona. Wieża bije pionka i jest mat. Ostatni przykład. Mat arabski, jak mówiłem, charakteryzuje się tym, że wykorzystujemy słabość siódmej linii i ósmej linii przeciwnika. Tutaj słabością jest ósma linia. Na siódmej linii nic nie mamy. Oczywiście możemy tą wieżę wprowadzić. Byłaby duża siła, gdyby ta wieża tutaj się pojawiła i stwarzała jakieś zagrożenie, ale jest ruch lepszy. Wieża C8 szach. I teraz król nie ma nigdzie wyjścia. Musi zbić skoczek. No i uderzamy wieżą. Wieża broni skoczka i za pomocą wieży skoczka i być może tego pionka daliśmy mata. Proszę ten filmik sobie przeanalizować, ponieważ mata arabskiego można często dawać podczas partii. Serdecznie pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.